Nazywamy się Marek Tomalak.
Grzegorz Ziembiński.
Tomasz Karaśkiewicz. A to jest nasza szkoła za nami. To jest szóste liceum ogólnokształcące imienia Ignacego Jana Paderewskiego. Szkoła nasza ma już siedemdziesiąt sześć lat. Chodzimy do klasy trzeciej D z poszerzonym profilem angielskim. A teraz zapraszamy Was na wycieczkę po Poznaniu. Dobra. Cut.
Poznań jest jednym z najstarszych i najznaczniejszych miast Polski. Położony w zachodniej części kraju, nad Wartą w środkowym jej biegu, należał przed tysiącem lat do głównych ośrodków powstającego państwa polskiego. W Poznaniu utworzono pierwsze biskupstwo na ziemiach polskich. W katedrze poznańskiej pochowano pierwszych władców Polski. Na przełomie dziesiątego i jedenastego wieku Poznań wraz z oddalonym o pięćdziesiąt kilometrów Gnieznem pełnił rolę grodu stołecznego. W wiekach późniejszych, po przeniesieniu stolicy państwa do Krakowa, a w szesnastym wieku do Warszawy, spełniał ważną rolę jako stolica znaczącego regionu kraju Wielkopolski. Stał się ośrodkiem handlu, rzemiosła, później także kultury.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire, Lanciremo, dorime.
Najwspanialszą budowlą Ostrowa Tumskiego jest Bazylika Archikatedralna Poznańska pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. Kościół o najstarszej metryce pisanej w Polsce. Około dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku na ówczesnym Podgrodziu powstał ośrodek kultu chrześcijańskiego. Tam też zbudowano w roku, w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym dwa baptysteria związane z chrztem władcy i jego poddanych. Na miejscu baptysteriów w dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, dwa lata po przyjęciu przez Polskę oficjalnie chrześcijaństwa, zbudowano katedrę o formach wczesnoromańskich. W świątyni tej zostali pochowani pierwsi władcy Polski z dynastii Piastów. W dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Mieszko pierwszy, w roku tysiąc dwudziestym piątym Bolesław Chrobry, w tysiąc trzydziestym czwartym Mieszko drugi, a później Kazimierz Odnowiciel zmarł w tysiąc pięćdziesiątym ósmym i Przemysł drugi zmarł w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym. Centralnym miejscem w Poznaniu jest Stary Rynek. Rynek wytyczony został na planie zbliżonym do kwadratu o boku sto czterdzieści jeden metrów, o powierzchni dwa hektary. Pod względem wielkości rynek staromiejski w Poznaniu jest trzecim w Polsce, po krakowskim i wrocławskim. Z każdej strony pierzei rynku wybiegają trzy ulice, dzieląc pierzeje na dwa bloki, w każdym po osiem długich i wąskich działek budowlanych. Z dwunastu ulic wybiegających z rynku cztery, czyli Wrocławska, Wroniecka, Wielka i Wodna, prowadziły do bram miejskich. Najbardziej okazałym budynkiem przy Starym Rynku jest ratusz, zaliczany do najpiękniejszych budowli renesansowych wzniesionych w Europie Środkowej. Pierwszy ratusz powstał w końcu trzynastego wieku. Głównym placem śródmieścia Poznania stał się Plac Wolności. Na placu tym i sąsiednich ulicach mieszczą się dziś ważniejsze banki, główne sklepy, domy towarowe, hotele, placówki kulturalne. W miejscu zburzonych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku budynków powstały nowe, o konstruktywistycznej sylwetce, między innymi dom towarowy Okrąglak, wieżowce przy ulicy Święty Marcin i ulicy Piekary, ocalałe z pożogi wojennej budynki posiadają w dużej części formy eklektyczne i secesyjne.
Konstytucyjna. Dalej dochodzimy do Alei Niepodległości i szerokich plant powstałych na początku dwudziestego wieku w miejscu rozebranych fortyfikacji pruskich. Za skrzyżowaniem po prawej gmach Teatru Wielkiego Opery Poznańskiej. Okazała budowla powstała w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku według projektu Maxa Littmanna w ramach zabudowy tej części miasta reprezentacyjnymi budynkami. Pierwotnie był to teatr niemiecki, a w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku wystawieniem Halki Stanisława Moniuszki zainaugurował działalność Polski Teatr Operowy.